Cześć, to Magda z kanału Wnętrza Zewnętrza. Tym razem pokażę Wam 78-metrowe mieszkanie trzyosobowej rodziny znajdujące się w poznańskiej kamienicy. Na charakter tego wnętrza olbrzymi wpływ mają kolory, oryginalna stolarka i rzeczy z drugiej ręki.
Cześć, jestem Karolina. Pokażemy Wam dzisiaj moje mieszkanie na poznańskiej Wildzie. Mieszkamy tutaj od marca 2022 roku razem z moim mężem, naszą malutką córeczką oraz kotem Zawiszą. Nasze mieszkanie jest w nieustannym procesie urządzania i ja już przestałam się łudzić, że ten proces kiedykolwiek się skończy, ponieważ w momencie, kiedy realizuję jeden pomysł, już mam w głowie następny, który jakby dotyczy innego pomieszczenia, innej rzeczy. Czasem są to drobne zmiany, typu przestawienie kwiatka, powieszenie półeczki, przewieszenie obrazka, a czasem są to dosyć spore zmiany, jak na przykład położenie tapety, przemalowanie ściany, przestawienie mebli. Także tutaj jakby jesteśmy w nieustannym procesie urządzania od samego początku i podsumowując, ten proces tutaj będzie trwał cały czas.
Zaczynamy jak zwykle przy wejściu i tu od razu mamy wieszak na kurtki z półeczką, na której można coś odłożyć, a same haczyki są ruchome. Z tej strony są skrzynki zatopione w ścianie, które nie zostały zamaskowane, tylko wręcz przeciwnie. Pojawiła się tu charakterystyczna tabliczka, która dodatkowo podkreśla, że jesteśmy w mieszkaniu elektryków. Na ścianie mamy przepiękną tapetę, której początkowo nie było w planie, ale czasem tak jest, że jak się coś pięknego zobaczy w sklepie, to jest miłość od pierwszego wejrzenia i plany po prostu się zmieniają. I bardzo dobrze, wzorzysta tapeta to świetny wybór do wszelkich przedpokoi czy korytarzy, gdzie po prostu nie dzieje się zbyt wiele normalnie. Możemy wstawić szafę, nie ma miejsca na zbyt wiele mebli i wtedy właśnie takim pięknym wzorem możemy dodać życia danemu pomieszczeniu. Ta duża pięciodrzwiowa szafa to płytki pax. Jednak nie szukajcie tych frontów w sklepie, gdyż zostały przemalowane przez Karolinę. Dlatego jeżeli marzy Wam się jakiś wyjątkowy kolor szafy, to pamiętajcie, że Wy też możecie przemalować i tak naprawdę pod kątem wyboru barwy nic Was nie ogranicza. I tutaj w środku mamy półki na buty i torebki, a tutaj w tej części, która jest podwójną szafą, w pleckach został wycięty otwór, by wykorzystać wnękę, która znajduje się za szafą i dzięki temu jest tu więcej miejsca na sprzęty. W drugiej części korytarza jest wejście do pokoju córeczki, który dopiero powstaje, więc nie będziemy do niego zaglądać. Tu jest wejście do łazienki, do niej zajrzymy na koniec. Tu salon z kuchnią, a tu najbliżej wejścia sypialnia, w której wciąż jeszcze króluje maluszek.
Jeśli chodzi o podłogi, to nie wiedzieliśmy, co jest pod spodem, bo tutaj w sypialni i w przedpokoju na podłodze było linoleum.
A tutaj w salonie były położone panele na całości i dopiero po kupnie mieszkania, w momencie kiedy już zaczęliśmy tam zaglądać jakby co jest pod spodem i jak to wszystko wygląda, okazało się, że pod linoleum jest płyta pilśniowa przybita gwoździami. Tych gwoździ było mnóstwo i trzeba było je wszystkie pojedynczo wyciągać. Ale pod spodem były deski, które okazały się zdrowe i wiedzieliśmy, że tą podłogę będziemy mogli odnowić. Już była radość, już się cieszyliśmy. No i wtedy doszliśmy do rozbiórki podłogi w salonie. W salonie już nie było tak kolorowo, ponieważ okazało się, że tej podłogi tam było 8 warstw. W momencie, kiedy zdjęliśmy panele, pod panelami okazało się, że jest płyta OSB. Pod płytą OSB były dwie warstwy styropianu sklejonego na klej do płytek. Pod tym była pianka, która jest taka ten podkład pod panele. Pod tym jeszcze były dwie warstwy linoleum. Pod tym linoleum jeszcze była właśnie też ta cienka płyta OSB przybita gwoździami i dopiero pod tym były deski, które również były pomalowane jakąś tam ilością warstw przez lata farby. Więc tutaj no, szok był ogromny, zwłaszcza że myśmy ściągali tę podłogę przez bite 2 tygodnie, ponieważ jakby tyle tego wszystkiego było. Ilość jakby śmieci, które tutaj z tej podłogi były, była zatrważająca. Co jeszcze się okazało, że jakby poprzedni właściciele, żeby te warstwy, które tutaj były, żeby mogły się domknąć drzwi, podcięli te drzwi tutaj, żeby wyrównać jakby je do tego poziomu podłogi. W momencie, kiedy ta podłoga była zdjęta, szpara pod drzwiami była taka, że ja mogłam tam wsadzić rękę do łokcia i nie było żadnego <laughs> problemu z tym, żeby ona przeszła. Więc no, można sobie wyobrazić, jak było duże. Ale my mieliśmy tutaj jeszcze jedne drzwi, ponieważ było przejście pomiędzy salonem i sypialną i my to przejście zlikwidowaliśmy. W związku z tym zostały nam dodatkowe drzwi i okazało się, że możemy je zamienić tutaj, więc tamte podcięte, krótsze drzwi udało się sprzedać, ktoś się po prostu przygarnął od nas, a my tutaj zamontowaliśmy te drzwi, które wcześniej były właśnie w przejściu między salonem i sypialnią i tak w ten sposób udało się uratować i zachować te dodatkowe drzwi bez konieczności jakiegoś tutaj doklejania jakichś listew od spodu czy coś takiego. Także tutaj no, fartem nam się udało, że tak powiem, że mieliśmy po prostu w zapasie drzwi, które mogliśmy wykorzystać.
Salon z kuchnią ma 28 metrów. Przyjrzyjmy się najpierw tej kuchennej części.
Tutaj nad płytą okap jest ukryty w szafce. I zwróćcie uwagę, że ta szafka jest krótsza od pozostałych, po to, by wygodniej się gotowało. To ma szczególne znaczenie dla wysokich osób, bo w momencie, gdy tu wciąż byłaby zabudowa, trudno by było zerknąć do garnków, które są na dalszych palnikach. A jak już przy płycie jesteśmy, to zobaczcie, że jest ona szersza i ma tu nie 4, ale 5 palników. Pod nią natomiast znajdują się szerokie, bardzo pojemne szuflady. Było to możliwe dlatego, że piekarnik został zrobiony w słupku razem z mikrofalą. I tu spójrzcie dalej, mamy zmywarkę, zlew, a nad zlewem suszarkę ukrytą w szafce, by naczynia nie stały na wierzchu. Tu natomiast obok mamy szafkę narożną, do której jest dostęp tylko z tej strony, więc żeby się dostać w róg i nie wyjmować wszystkich rzeczy pojedynczo, zostały produkty ułożone w koszyczkach. Dzięki temu możemy łatwo je wystawić i mieć do wszystkiego dostęp. No i jak z dostępem teraz? Kitku!
Nasz stół przyjechał do nas razem w komplecie z krzesłami. Wcześniej przez długie, długie lata stał u dziadków mojego męża. Stół pozostał w niezmienionej formie, tak jak był od czasów PRL-u, tak wygląda do tej pory, zachował się w wspaniałym stanie. Natomiast krzesła potrzebowały odnowienia, no i postanowiliśmy z tymi krzesłami zaszaleć i tutaj no, zrobić je w taki kolorowy, taki nieoczywisty sposób. Sami malowaliśmy i odświeżaliśmy ramy krzeseł, natomiast tutaj oparcia, cała tapicerka oraz środek zostały wymienione już przez profesjonalistę. Ja tylko wybrałam materiał, który tutaj widać. Krzesła te no, są moim ulubionym meblem w tym domu. Po prostu jak wchodzę tutaj i je widzę w tych kolorach, to zawsze od razu się uśmiecham i naprawdę tutaj je uwielbiam. I każdy, kto przychodzi i je widzi, to też jakby jest taka fajna reakcja na nie, że to jest coś innego, że takie oryginalne. Choć nie mogę powiedzieć, że jak mówiłam o moim pomyśle przed zrobieniem, no to niektórzy pukali się w głowę, co ja w ogóle tutaj wymyślam i co chcę zrobić, a już jakby efekt końcowy ich zachwycił. Bardzo nie chciałam mieć wystających z sufitu gołych żarówek, bo tak no nie czułam się wtedy domowo. Więc niewiele myśląc pojechałam na targ staroci, żeby zobaczyć, co w ogóle mogę tam znaleźć. Okazało się, że był to strzał w dziesiątkę, ponieważ za grosze mogłam kupić klosze do opraw, do których my dokupiliśmy tylko kabel z oprawką, żeby móc je zawiesić, żeby mogło świecić. Oprawy, które są tutaj widoczne, kosztowały mnie 2 zł za sztukę.
I jakby po tym sukcesie wnętrzarskim to już poszło lawinowo. Z drugiej ręki mamy również żyrandol w salonie, oprawy w przedpokoju oraz oprawy w łazience. Także w zasadzie większość opraw, które mamy w mieszkaniu, to są oprawy z drugiej ręki, z targów staroci, kupione za grosze.
Przy boku lodówki stanął wolno stojący regał, na którym są nie tylko dekoracje, takie jak rośliny czy książki, bo książki też mogą być dekoracjami, ale również pudełka z akcesoriami plastycznymi. I ten sposób przechowywania akcesoriów plastycznych jest bardzo wygodny, bo bierzemy takie pudełko, stawiamy na stole i od razu mamy wszystko dostępne, a potem sprzątamy do pudełka i jednym ruchem możemy odłożyć na miejsce. A gdy łatwo sięgnąć po farby czy kredki, to też łatwiej się zmobilizować, by z nich skorzystać. A to naprawdę mega relaksujący sposób spędzania czasu. Tu nad zieloną sofą jest wiele ramek na niebieskiej ścianie, a na wprost mamy również galerię różnych prac, pod którą znalazła się żółta lamperia. Więc jak widzicie, każdy kąt ma swój indywidualny charakter kolorystyczny, a mimo to wszystkie razem dobrze się zgrywają. W salonie jest też odpowiednia przestrzeń dla najmniejszego z domowników. Mamy tu różne legowiska i drapaki, a szczególnie podoba mi się ta półeczka, która pozwala obserwować leżącego kota od dołu.
Jeśli chodzi o podłogę na balkonie, to tutaj była tylko taka wylewka betonowa, która była już dość mocno spękana, rósł w niej mech, tam była jakaś ziemia w środku. Zaczęliśmy od tego, żeby to wszystko oczyścić. Mój mąż zakleił te wszystkie szpary, które tutaj były, jak również wyrównał całą powierzchnię balkonu i dopiero na to przyszły tutaj dwie warstwy żywicy poliuretanowej, która jakby utwardziła tą powierzchnię i jakby też dała jej wodoodporność, że ten deszcz, który tutaj pada i woda, która się leje, nie wnika jakby w środek, tylko jakby pozostaje na zewnątrz. I dopiero na to przyszła ta modułowa podłoga tutaj, którą zakupiliśmy w Ikei.
W łazience wyzwaniem był popularny dylemat: wanna czy prysznic? I oczywiście udało się to pogodzić. Mamy i wannę, i prysznic. Wystarczy dać wylewkę na bok i rozłożyć parawan, który po rozsunięciu zasłania aż 2/3 wanny i dobrze chroni łazienkę. A gdy chcemy wziąć relaksującą kąpiel, to składamy i zmieniamy oświetlenie na bardziej nastrojowe.
Łazienka była pierwszym zaplanowanym przeze mnie pomieszczeniem. Ja po prostu wchodząc tutaj za pierwszym razem, od początku wiedziałam, co gdzie będzie stało, jak to wszystko będzie wyglądało, włącznie z rodzajem płytek i kolorem ścian. Panowie z ekipy remontowej, którzy <laughs> malowali tutaj te ściany, nie mogli mi uwierzyć, że takie ściany i taki kolor będzie w tej łazience. 3 razy się upewniali, czy oni na pewno mają nim malować Tą łazienkę. Jak im potwierdziłam, to jeszcze padło pytanie, czy mąż wie, że taki kolor został tutaj wybrany. No oczywiście, że wiedział, bo kolory wybieraliśmy wspólnie i kupowaliśmy wspólnie farby. Natomiast no tutaj to wzbudziło takie no kontrowersje wręcz, że jak tak ciemna łazienka. Po czym, gdy panowie już pomalowali tą łazienkę i jakby to wszystko tak razem zagrało, no to przyznali mi rację, że rzeczywiście bardzo dobrze to wygląda. Tutaj jeśli chodzi o dodatki, no to kiedyś właśnie w jakiejś reklamie na telefonie wyświetlił mi się plakat właśnie z rolką papieru. To jest rysunek z patentu papieru toaletowego i stwierdziłam, że on idealnie będzie tutaj grał i również rozwiązuje wszelkie spory co do tego, w którą stronę ma wisieć papier toaletowy. No skoro mamy na patencie tutaj tak narysowane, no to tak musi być, więc tutaj jeżeli ktoś by miał wątpliwości, no to bardzo proszę, od razu widać za nami. Jeśli chodzi o koszty remontu, to cały budżet, jaki mieliśmy zaplanowany na remont, włącznie z umeblowaniem mieszkania i sprzętami do niego, to było 120 tysięcy złotych. Budżet ten planowaliśmy na jesień 2021 i wtedy jakby wszystko miało się ładnie nam zamknąć. No ale wiadomo, jak to jest z budżetami. Później zrobił się boom cenowy, to był wtedy na przełomie roku 2021-2022 i te ceny po prostu zaczęły rosnąć w tak zastraszającym tempie, że nie mogliśmy sami w to uwierzyć. No akurat wtedy byliśmy na bieżąco z cenami i tutaj właśnie taki najlepszy przykład tego, że cena kranu, który chcieliśmy kupić do łazienki, w ciągu 3 dni wzrosła z jakby ceny 500 zł do 700 zł. Tak samo było na przykład z deszczownicą, którą chcieliśmy kupić pod prysznic. Jeśli jeszcze na koniec grudnia ona kosztowała 1500 zł, natomiast już po nowym roku jakby ta magiczna granica nowego roku została przekroczona i jakby cena skoczyła do 2000 zł. Więc to jakby dla nas, którzy musieliśmy kupić jakby całe wyposażenie mieszkania, takie zmiany cen to po prostu no, sprawiły, że ten budżet się bardzo rozjechał. No i konieczne było właśnie tutaj już kombinowanie, jak to zrobić, żeby to wszystko nam się pospinało, żebyśmy mogli tutaj zamieszkać i to mieszkanie wykończyć. No i po prostu skończyło się na tym, że no na bieżąco, z miesiąca na miesiąc po prostu dokładaliśmy jakieś kwoty brakujące i po prostu na bieżąco kupowaliśmy jakieś poszczególne rzeczy czy sprzęty. I też bardzo dużo staraliśmy się szukać na promocjach, na przykład czy jakieś kody rabatowe, czy jakieś akcje właśnie w sklepach promocyjne, żeby jak najwięcej załapać właśnie tych promocji, żeby ten budżet gdzieś tam no, jak najbardziej tutaj nam się zapiął.
W tym filmie to już wszystko. Linki do naszych Instagramów zostawiam w opisie filmu, a Wam przypominam, że na kanale mamy ponad 200 wnętrzarskich materiałów, więc jeśli szukacie inspiracji, to jesteście w dobrym miejscu. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!